Dzień dobry.
Witam, ja chciałam się zapytać, jak się tam czuje brat?
Ale ja prosiłem Państwa, żebyście do mnie nie dzwonili i proszę mnie nie nękać telefonami. Ja chyba powiedziałem, wiem kim jesteście i nie mam naprawdę zamiaru z wami rozmawiać. Bardzo się proszę rozłączyć i do mnie nie dzwonić. Chyba to jest jasne.
A ja...
Chyba to jest jasny przekaz.
No ale bracie, ma być jedna owczarnia, jeden pasterz.
Ale jest to jasny przekaz, czy pani nie ma w sobie kultury?
No ja właśnie kocham świadków Jehowy i bym się cieszyła, jakbyś chwilę ze mną porozmawiał, bo Jezus by tak zrobił, na pewno.
Bardzo proszę się rozłączyć. Bardzo się proszę się rozłączyć.
A mówicie, że naśladujecie Jezusa.
O, pani jest osobą, która ma brak kultury, no a z uwagi na to, że odstępstwo tak właśnie działa, wcale mnie to nie dziwi.
Ale ja nigdy nie byłam świadkiem Jehowy. Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo.
Wcale mnie to nie dziwi. Bardzo proszę, bardzo proszę nie dzwonić do mnie.
Ale źle mnie osądziłeś.
Ale czy pani to rozumie?
Ale osądziłeś mnie źle, ja nigdy nie byłam świadkiem Jehowy.
Czy pani rozumie, co to znaczy, proszę do mnie nie dzwonić?
Ja nie jestem żadnym odstępcą, bo nie odstąpiłam nigdy od świadków Jehowy, bo nigdy nie byłam.
W takim razie muszę się wyłączyć i panią zablokować. No trudno.
No a Chrystus czeka na ciebie, kocha cię.
Tak faryzeusz osądza właśnie w XXI wieku faryzeusze, co zborów Chrystusa nie założyli, bo Jehowa ich opętał z Ameryki i tu pająk i jaszczurka raczej zamieszka niż zaproszą Bogdana Urszulkę czy Zbyszka, żeby przekazać im błogosławieństwo dla zborów Chrystusowych. A Jehowa czeka, żeby ich uśmiercić. Świadków Jehowy, amerykański Jehowa jest bardzo zły i fizycznie mordują, po świecie latają i wojny robią. Amerykaństwo, Ameryka, no i amerykańskie sekty, wiadomo. I zielonoświątkowcy, adwentyści, baptyści, wolni chrześcijanie, Świadkowie Jehowy. Wszystko z Ameryki przyszło. To katolicy chyba będą najbliżej Boga. Katolicy, poganie, co żeście ich osądzili. Bo oni Waskrasenia, czyli niedziela, i akurat pierwszego dnia tygodnia Chrystus zmartwychwstał i oni się obudzą. Bo adwentyści mówią, że katolicy mają niedzielę, pierwszy dzień tygodnia. Siódmy, co 7 dni to robią, siódmego dnia czczą Boga, mają nabożeństwo. Ale adwentyści myślą, że co myślicie? Ile tydzień ma dni? 10 katolików czy 7? Hebrajczyków 4 rozdział od 4 do 13. Adwentyści, nawróćcie się, bo nic wam nie brakuje do Świadków Jehowy. Macie podobne duchy faryzejskiej obłudy, a baranek czeka na wesele, zapraszamy. Gdzie jest żona Chrystusa? Pytam się. Żona Chrystusa oblubienica, gdzie jesteś? Jest wybranie. Żona, gdzie jesteś? Gdzie jest 144 tysiące tych, co na ziemi ma być odbiciem chwały Chrystusa? Macie być światłem świata, odbiciem chwały, a nie osądzaniem. Kto nie ma kultury, kto napastuje? Jak on jest w świecie, on by powiedział, na policję by poleciał, że to jest napastowanie. Przecież on głoszą, numery podają i nikt ich nie napastuje, tylko ostrzegamy ludzi. Później będą żałować, że nikt nikogo w łeb nie walnął, żeby się opamiętał.
Czekamy cierpliwie. Chrystus na was czeka 2000 lat, a my 20 lat głosimy już, żebyście poznali Chrystusa, który przyszedł. Przez uczniów w Jego prawdzie, w miłości i w cierpliwości. Ale czas łaski się kończy. Dzieje apostolskie 17 rozdział od 11 do 34. Czas łaski niewiedzy się skończy i Judasz się powiesił, bo był przy Chrystusie, był ślepy. Ślepy był. Jak był ślepy? No widział, ale nie widział. To macie Ducha Chrystusa Rzymian 8:9 czy nie macie? Czy Duch Jehowy was otumanił? Duch Jehowy. No, także przekuliście miecze na lemiesze, żeby mordować kłamstwem, jak diabeł, wasz ojciec, Jana 8:44. Wszyscy to robicie, wszystkie religie. Mordujecie ludzi kłamstwem, obiecujecie im obłoczki, w domu ojca mieszkania, że są. To jest wszystko kłamstwo. Tak samo jak z tym czyśćcem i z tym piekłem, co Judasz się powiesił, poszedł do piekła. Także teraz piekło żeście zrobili ludziom. Najlepsze stołki, władza, wymyślone tytuły, a Jezus mówi, wszyscy jesteście braćmi, siostrami. Mateusz 23 rozdział od 8 do 12. On jest jeden nauczyciel, Chrystus, a my jesteśmy braćmi, siostrami. Brat do was mówi. Brat starszy z 24 starszych do świadków Jehowy. Macie pieczątki? Siódmy anioł mi błogosławił. Ja nie jestem samozwańczym, ja jestem, Chrystus mi postawił anioła z pieczątkami siódmego, Henryk Szymczak. Objawienie 10:7, objawienie 11:15, objawienie 16:17. Wylał czaszę w powietrze i wszędzie kłamiecie w powietrzu, w radiu, w telewizji, w internecie, wszędzie. Ale prawda jest między wierszami dla wnikliwych. Pan Jehowa niech się już schowa, Pan diabeł rogaty, Jehowa firma też, bo Chrystus jest królem Izraela. Jak nie potraficie rozpoznać króla od Pana, to królestwo wam będzie zabrane, a dane tym, co będą mieć czyste serca i przykazania w sercu. Hebrajczyków 8 rozdział od 8 do 12. Także teraz jest czas, wy wybieracie. Judasz sam wybrał śmierć i wy wybierzcie to samo. Albo żyjecie wiecznie, albo umieracie. Klasa Judasza. Objawienie 9 rozdział od 6 do 21. Objawienie 19 rozdział od 11 do 21. Jedzie na białym koniu. Król nad królami. Baranek. Objawienie 17 rozdział 14 werset. Baranek zwyciężył. Teraz czeka na żonę. Galacjan 4:26. Matka do was mówi. Bogdan Ciecierski. Bo apostoł Paweł też jest matką waszą. Piotr. Tu jest 24 starszych. Ja tu jestem. Tak, to jest Słowie Bożym. Objawienie 4 rozdział, 4 werset, objawienie 4 rozdział, 10 werset, objawienie 19, 4, 24 starszych, doświadczonych w cierpieniach, przeszłem próby jak Hiob, a wy jakie próby mieliście dla Chrystusa?
Mieliście próby czy nie? Bo faryzeusze nie mieli. Jak Chrystus przyszedł, to był niewygodny. Interesy im popsuły. A my wam interesów nie psujemy, bo chcemy, żebyście żyli w raju na ziemi, bo raj będzie. Adam stracił raj, a Chrystus go odkupił. Rzymian 5:12 śmierć, a Rzymian 5:19 zapraszamy do pracy. Mateusz 24:31. Aniołki wybrane. Błogosławimy.
Błogosławimy.